Dnia 19 września 1941 roku do służby w brytyjskiej marynarce wojennej został przydzielony niezwykły okręt podwodny. Nosił on typowo anglojęzyczną nazwę HMS Graph. Niemniej jego kształt, osiągi i ogólna specyfikacja nieco odbiegały od ówcześnie produkowanych w Wielkiej Brytanii tego typu jednostek. Tak naprawdę okręt ten był niemieckim U-bootem, na którym jeszcze miesiąc wcześniej dumnie powiewała bandera Kriegsmarine. Poznajmy więc kulisy akcji, która doprowadziła do przejęcia tej jednostki przez brytyjską Royal Navy. Niemiecki okręt podwodny Unterseeboot 570 był jednostką należącą do dość wówczas popularnego typu 7C. Stępkę pod jego budowę położono 21 maja 1940 roku w hamburskiej stoczni Blohm & Voss. Okręt ten w założeniach miał niczym nie różnić się od innych tego typu niemieckich U-bootów. Charakteryzował się wypornością pełną na powierzchni w granicach 769 ton oraz w zanurzeniu 871 ton. Jego długość wynosiła 67 metrów, a za główny napęd odpowiadały dwa silniki dieslowskie o mocy 1440 koni mechanicznych. Na okręcie zamontowano także dwa silniki elektryczne o dużo mniejszej mocy, a jego prędkość maksymalna była obliczana na niespełna 18 węzłów na powierzchni oraz 7,5 węzła w zanurzeniu.
Na okręcie tym zainstalowano także łącznie 5 wyrzutni torped, z których 4 znajdowały się na dziobie i jedna na rufie, a w skład jego uzbrojenia wchodziło 14 torped, jedno działo pokładowe kalibru 88 mm oraz małokalibrowa broń przeciwlotnicza. Okręt ten po niespełna rocznym okresie od położenia stępki dnia 20 marca 1941 roku został wodowany i po bardzo szybkim odbyciu prób morskich został on 15 maja 1941 roku oddany do służby w Kriegsmarine. Jego pierwszym dowódcą został mało doświadczony, 32-letni kapitan Hans Ramlow, który do floty U-bootów przeszedł całkiem niedawno, a jego dotychczasowym stażem było zaledwie pięciomiesięczne dowodzenie szkoleniowym okrętem podwodnym U-58. Także pozostali członkowie nowo sformowanej 47-osobowej załogi U-570, poza nielicznymi wyjątkami, w swej zdecydowanej większości byli niedoświadczonymi w misjach bojowych na tego typu jednostce. Wyjątek stanowiło tu zaledwie kilku z nich. Mechanik pokładowy Erich Menzel, dwóch podoficerów, a także jeden marynarz. Pewne doświadczenie posiadał również pierwszy i drugi oficer wachtowy, Bernhard Berndt oraz Walter Christiansen, którzy od pewnego już czasu służyli w niemieckiej U-Boot-Waffe. Ogólne niedoświadczenie bojowe zdecydowanej większości załogi U-570 miało uwidocznić się i w konsekwencji skutkować katastrofą już w pierwszym patrolu bojowym, na który okręt ten został wysłany latem 1941 roku. Dnia 24 sierpnia 1941 roku o godzinie 8 rano U-570 wypłynął na pełne morze z bazy w norweskim Trondheim i skierował się w stronę północnego Atlantyku. Jego załoga była po dopiero co odbytym suto nakrapianym alkoholem hucznym przyjęciu pożegnalnym, a sam okręt nie był w 100% uporządkowany. Jego dieslowskie silniki nie były odpowiednio wyregulowane, uszkodzona pozostawała sprężarka powietrza oraz hydrofony, a także przeciekała jedna z dziobowych wyrzutni torped. Pomimo tych technicznych utrudnień, okręt płynął dalej. Wkrótce jednak doszły kolejne i zupełnie niespodziewane problemy. Większość zaokrętowanej na U-570 załogi rozchorowała się na chorobę morską, co jeszcze bardziej utrudniło dalszy rejs w kierunku północnego Atlantyku. Niemniej, dowodzący U-botem Ramlow nie zdecydował się na powrót do bazy i konsekwentnie kierował swoją jednostkę w wyznaczony rejon patrolowania. Jego zadaniem było przechwycenie jednego z konwojów atlantyckich zmierzających z Kanady do Wielkiej Brytanii, a okręt, którym dowodził, po 72 godzinach naznaczonego licznymi perturbacjami rejsu, dotarł wreszcie w wyznaczony rejon, jakim był obszar Atlantyku, około 70 mil na południe od Islandii.
Tam też okręt Ramlowa zajął pozycję wyczekiwania na potencjalny konwój. Niemniej niesprawne hydrofony zmusiły dowódcę U-570 do obserwacji okalającej go płaszczyzny oceanicznej w wynurzeniu, co w dużej mierze narażało go i podległą mu załogę na dostrzeżenie przez liczne, patrolujące ten obszar wrogie brytyjskie lotnictwo. Zaraz po przybyciu w wyznaczony sektor i wstępnym jego rozpoznaniu, Ramlow postanowił zejść na głębokość kilkudziesięciu metrów pod powierzchnię wzburzonej tego dnia tafli wodnej, aby dać odpocząć cierpiącym na chorobę morską członkom jego załogi. W tym płytkim zanurzeniu pozostawał przez 2,5 godziny. Następnie, kiedy członkowie jego załogi doszli do siebie, postanowił wynurzyć U-570 na powierzchnię wodną. Wzniósł się na głębokość peryskopową, dokonał rozpoznania powierzchni oceanicznej i po upewnieniu się o braku przeciwnika wydał rozkaz pełnego wynurzenia jednostki. Jednak jego kategorycznym błędem było wówczas zbagatelizowanie przestrzeni powietrznej. Kiedy tylko jego U-boot wynurzył się, ten niedoświadczony oficer Kriegsmarine otworzył luk kiosku, wyszedł na pomost i błyskawicznie zrozumiał wagę swojego błędu. W tym czasie doszedł do niego szybko zbliżający się dźwięk silników samolotowych, a silnie zaniepokojony tym faktem wydał komendę wejścia w alarmowe zanurzenie. Jednak na skuteczne wykonanie tego manewru było już stanowczo za późno. Jednostką, która zbliżała się do niemieckiego U-bota, był dwusilnikowy morski samolot patrolowy Lockheed Hudson z 269. Dywizjonu Coastal Command, mającego swą bazę na Islandii. Jego dowódca, 31-letni James Thompson, kiedy tylko wykrył U-bota na zainstalowanym na samolocie radarze ASV, zbliżył się do niego, a następnie zszedł w płytki lot nurkowy i zarzucił wrogą jednostkę serią 400-kilogramowych bomb głębinowych, które jednak nie uzyskały bezpośredniego trafienia. Niemniej ich bliskie wybuchy zdołały poważnie uszkodzić dowodzonego przez Ramlowa U-bota. Na U-570, którego eksplozje podrzuciły i omal nie wywróciły do góry nogami, nastąpiła awaria oświetlenia, a także uszkodzeniu uległo wiele istotnych wskaźników, w tym głębokościomierze. Na okręcie rozeszła się także pogłoska, jakoby woda, która dostała się do kadłuba, zalała baterię, powodując tym samym wydzielanie się trującego chloru, co w konsekwencji doprowadziło do sytuacji, w której pośród dużej części niedoświadczonych członków załogi znajdującej się na U-570 wybuchła panika.
Niektórzy, na czele z dowódcą, próbowali jeszcze ratować jednostkę i zejść w zanurzenie przy pomocy dodatkowych silników elektrycznych, ale i tu pojawiły się problemy techniczne uniemożliwiające wykonanie polecenia Ramlowa. Zdając sobie sprawę z utraty kontroli nad okrętem i dodatkowo dając wiarę pogłoskom o wydobywaniu się chloru, dowódca U-570 rozkazał, aby cała załoga założyła aparaty ratunkowe, weszła do kiosku i na pomost oraz przygotowała się do opuszczenia i zatopienia U-Boota. Niezwłocznie po wydaniu tego rozkazu członkowie załogi U-570 przystąpili do jego wykonywania. Udało im się m.in. zniszczyć wiele istotnych przyrządów wchodzących w skład wyposażenia okrętu, a także wyrzucić do wody maszynę szyfrującą Enigma wraz z całą dokumentacją. Obserwująca to wszystko załoga krążącego nad U-Bootem Hudsona rozpoczęła ostrzał wrogiej jednostki z posiadanych karabinów maszynowych. Jednak ku ich wielkiemu zdziwieniu wkrótce dostrzegli oni wystawione do góry przez członków niemieckiej załogi U-570 białe elementy świadczące o kapitulacji jednostki. Dla Brytyjczyków był to wyraźny sygnał do przerwania dalszego ostrzału i powiadomienia swojego dowództwa o tej dość niecodziennej sytuacji. Podczas gdy Hudson Thompsona dalej krążył nad wrogim U-Bootem, w międzyczasie dołączyły do niego dwa inne znajdujące się w okolicy samoloty. Był nim kolejny Hudson dowodzony przez Hugha Ecclesa, lecący ze Szkocji do Islandii, oraz operująca w pobliżu łódź latająca Catalina, dowodzona przez porucznika Javisa, który przed zaledwie 2 dniami zdołał zatopić innego znajdującego się w pobliżu U-Boota, jakim był U-452. Wszystkie te trzy samoloty zataczały kręgi nad uszkodzonym U-Bootem, a ich załogi bacznie przyglądały się sytuacji, jaka panowała na pomoście niemieckiej jednostki oraz wyczekiwały wsparcia w postaci pospiesznie sprowadzonych w to miejsce jednostek Royal Navy. Paradoksalnie, choć sytuacja U-570 stale się pogarszała, nie był on jeszcze spisany na straty, a jego dowódca wierzył, że uda mu się jeszcze umknąć z newralgicznego miejsca i tym samym uniknąć pobytu w brytyjskiej niewoli. Pomóc miała mu w tym zbliżająca się pora nocna oraz wsparcie ze strony innego U-Boota. Zdecydował więc o wysłaniu radiogramu do swojego dowódcy admirała Dönitza o następującej treści. Nie mogę wejść w zanurzenie. Atakuje mnie samolot. Kiedy tylko Dönitz otrzymał tę informację, nakazał skierowanie w rejon przebywającego U-570 wszystkich znajdujących się w pobliżu U-Bootów. Na rozkaz ten szybko odpowiedziała załoga U-82. Niemniej silny brytyjski patrol lotniczy uniemożliwił jej wynurzenie w pobliżu U-570 i uratowanie członków jego załogi.
Tymczasem wiadomość o uszkodzonym U-bocie została wreszcie przekazana do odpowiadającego za ten sektor dowództwa Royal Navy, które pospiesznie przystąpiło do przygotowania grupy mającej za zadanie przejęcie wrogiej jednostki. W jej skład weszły dwa niszczyciele, brytyjski Barwell i kanadyjski Niagara oraz cztery trawlery Kingston Agate, Northern Chief, Wastwater i Windmere, a dowództwo nad całą operacją objął doświadczony admirał Percy Noble. Jako pierwszy na miejsce zdarzenia przybył około godziny 22 trawler Northern Chief dowodzony przez kapitana Knighta, który gdy tylko rozejrzał się w zaistniałej sytuacji, wydał ostrzeżenie do załogi niemieckiego U-bota o następującej treści. Jeżeli podejmiecie jakąkolwiek próbę zatopienia okrętu, nie będę ratował żadnego z was. Będę strzelał do tratw i pontonów. Na jego sugestię odpowiedział Rumlow w o wiele łagodniejszym tonie. Nie mogę okrętu zatopić ani opuścić. Proszę, wyratujcie nas jutro. Zbliżająca się noc miała przebiegać wyjątkowo niespokojnie za sprawą gwałtownego pogorszenia się pogody. W międzyczasie też na miejsce uszkodzonego U-570 przybyły kolejne okręty wchodzące w skład grupy wysłanej w celu przejęcia U-bota, a bezpośrednie dowództwo nad nimi objął najstarszy rangą oficer Royal Navy, kapitan Sidney Woods z HMS Barwell, który na prędce opracował plan przejęcia wrogiej jednostki. Plan ten zakładał pozostawienie Niemców na U-bocie jako zakładników, natomiast sama jednostka z załogą na pokładzie miała zostać odholowana do Islandii. Plan ten więc w praktyce uniemożliwiał samozatopienie U-570 przez jego załogę, do czego tak bardzo nie chciała dopuścić strona brytyjska. Już o świcie Woods postanowił przystąpić do realizacji swojego planu przejęcia wrogiej jednostki. Rozpoczął więc próbę porozumienia się z Rumlowem za pomocą sygnałów świetlnych, w których przekazał dowódcy U-570 dalsze wytyczne o następującej treści. Wyślij połowę załogi na dół i szasuj zbiorniki balastowe. Nie niszcz i nie wyrzucaj za burtę żadnych dokumentów ani książek. Nie próbuj zatopić okrętu, bo nie zostaniecie wyratowani. Rumlow na tym etapie akcji nie był jeszcze skory do współpracy. W odpowiedzi na tę sugestię uparcie powtarzał Woodsowi, że jego U-boot tonie i aby czym prędzej podjęto akcję ratunkową, wciąż pozostającej na jego pokładzie kilkudziesięcioosobowej załogi. Niewzruszony tymi informacjami Woods rozkazał przerzucić linę holowniczą na U-bota, jednak wzburzone morze całkowicie uniemożliwiało mu tę opcję działania.
W międzyczasie, gdy Woods z dużymi problemami realizował plan przejęcia U-570, zupełnie niespodziewanie dla wszystkich nad miejscem incydentu pojawił się jednosilnikowy samolot Northrop, startujący z rejonu Islandii i pilotowany przez norweską załogę. Pomimo obecności aż 6 alianckich okrętów wojennych w pobliżu U-Boota, Norwegowie zdecydowali się na atak bombowy na wrogą jednostkę, zrzucając w jego pobliżu dwie małe bomby, a następnie omyłkowo biorąc za cel trawler Northern Chief. Jego załoga szybko odpowiedziała ogniem, a zaniepokojony Woods nawiązał kontakt radiowy z Norwegami i wyjaśnił im całą sytuację. Zabronił także próby kolejnego z ich strony ataku na U-570. Tymczasem kolejny już tego dnia atak bombowy na niemieckim U-bocie wywołał poważne zaniepokojenie. Oporny jak dotąd na wszelkie sugestie ze strony Brytyjczyków Rumlow postanowił zmienić swoje nastawienie i zgodził się, aby jego ludzie pomogli przy zamocowaniu liny holowniczej. Jednak podczas jej mocowania lina ta, wykonana z konopi, uległa zerwaniu, a dowódca brytyjskiego zespołu okrętowego uznał to za wielce prawdopodobny sabotaż ze strony Niemców. Jego odpowiedzią był więc rozkaz wydania serii strzałów ostrzegawczych z karabinu maszynowego ponad głowami znajdujących się wokół pomostu U-570 Niemców. Niestety, wskutek panującego tego dnia sztormu i niestabilności okrętów, brytyjskie kule trafiły w kiosk U-Boota, raniąc przy tym 5 znajdujących się tam marynarzy. Incydent ten jednak sprawił, że Niemcy w swojej zdecydowanej większości zgodzili się z brytyjskimi rozkazami, zeszli na dół okrętu. Wyszasowano też zbiorniki balastowe i paliwa, przez co przynajmniej chwilowo oddalono groźbę zatonięcia U-Boota. Zdając sobie sprawę z trudności, jakie napotkano podczas próby mocowania liny holowniczej na U-bocie, Woods zdecydował się wreszcie na wysłanie na niemiecką jednostkę zespołu abordażowego. Miał on składać się z 4 osób dowodzonych przez porucznika Campbella, wybranych spośród marynarzy trawlera Kingston Agate, którzy na specjalnie do tego celu przygotowanej łodzi wyruszyli w kierunku wrogiej jednostki. Po dotarciu na miejsce, grupa ta weszła na pokład U-570, a 3 z nich niezwłocznie rozpoczęło mocowanie liny holowniczej. Natomiast Campbell postanowił zejść pod pokład wrogiej jednostki w poszukiwaniu enigmy, a także innych wartościowych dokumentów. Ku jednak jego zdziwieniu nie znalazł on nic wartościowego, natomiast przekonał się na własne oczy, że U-boot rzeczywiście nabiera wody i wkrótce może zatonąć. Informację tę przekazał Woodsowi, który z kolei w takiej sytuacji musiał pogodzić się z faktem rezygnacji z założeń pierwotnego planu i rozpoczęcia ewakuacji załogi U-570.
Do przeprowadzenia ewakuacji niemieckich marynarzy z powoli tonącego U-Boota wyznaczona została załoga kanadyjskiego niszczyciela Niagara, z którego pokładu wysłano specjalnie do tego celu przygotowaną łódź mającą przetransportować niemieckich marynarzy. Cała akcja przebiegała szybko i bez większych utrudnień, a po jej zakończeniu, już na pokładzie niszczyciela, Kanadyjczycy zabrali Niemcom przemoczone ubrania i dokumenty, wydając suche, a także kawę, rum i pełny posiłek. Następnie umieścili ich pod silną strażą w kotłowni. Tymczasem na U-570 wciąż toczyła się walka o uratowanie jednostki przed zatonięciem. W końcu jednak, znajdujący się na jego pomoście członkowie grupy abordażowej zdołali zamocować linę holowniczą i opuścili jego pokład. Chwilę potem rozpoczęło się holowanie niemieckiego U-Boota na Islandię, choć tak naprawdę nikt pośród Brytyjczyków nie wierzył, że operacja ta zakończy się sukcesem. Już po kilkunastu godzinach rejsu w kierunku Islandii zerwaniu uległa lina holownicza, którą trzeba było na nowo doczepić do U-Boota. Dużym problemem pozostawała także kwestia sztormowej pogody. Jednak w nocy szczęście uśmiechnęło się do Brytyjczyków. Pogoda ustabilizowała się, dając tym samym cień szansy na doprowadzenie U-570 do jednego z islandzkich portów. W końcu jednak, dnia 29 sierpnia 1941 roku, około godziny 19, udało się go szczęśliwie doprowadzić do portu w Islandii, gdzie został osadzony na mieliźnie. Zaraz po odholowaniu na Islandię U-570 został poddany gruntownej analizie brytyjskich specjalistów z dziedziny broni podwodnej. Ustalono wówczas, że okręt tego typu jest o wiele bardziej wytrzymały od swoich brytyjskich odpowiedników, co przekładało się m.in. na niższy pułap zanurzenia, na jakim mógł on operować. U-570 górował także nad brytyjskimi okrętami podwodnymi kilkukrotnie skuteczniejszymi hydrofonami oraz mistrzowskim spawaniem kadłuba. Z kolei jego wadą, która w ocenie brytyjskiej porażała, były złe warunki zakwaterowania załogi oraz niewystarczające zasobniki dla gromadzenia wody destylowanej do baterii. Po jego gruntownych oględzinach zapadła decyzja, że okręt ten zostanie naprawiony i wcielony w skład Royal Navy pod nazwą HMS Graph, co też nastąpiło stosunkowo szybko, bo już 19 września 1941 roku.
Podczas całego okresu swojej służby pod banderą Royal Navy HMS Graph wykonał łącznie 3 patrole bojowe, jednak nie cieszył się on sympatią ze strony jego brytyjskiej załogi. Okręt ten dość często ulegał awariom, co w połączeniu z brakiem części zamiennych czyniło go dość kłopotliwą jednostką. Pomimo jednak tych utrudnień i stosunkowo małej liczby patroli bojowych, miał on szansę osiągnąć sukces, jakim niewątpliwie byłoby zatopienie wrogiej jednostki. 31 grudnia 1942 roku podczas patrolu na Oceanie Arktycznym, nieopodal Przylądka Północnego, HMS Graph natknął się na operujący w tamtym rejonie niemiecki ciężki krążownik Admiral Hipper. Okręt ten właśnie powracał z dopiero co stoczonej bitwy na Morzu Barentsa do swojej bazy w północnej Norwegii. Niemniej tego dnia nie doszło do ataku torpedowego, gdyż załodze HMS Graph nie udało się odpowiednio ustawić swojego okrętu w takiej pozycji, która gwarantowałaby wysokie prawdopodobieństwo podjęcia próby zatopienia niemieckiego ciężkiego krążownika. Ogólnie ten były niemiecki U-boot pozostawał w brytyjskiej służbie jeszcze w roku 1943. Powoli jednak został on wycofywany z zaangażowania w celach bojowych na poczet czysto szkoleniowych, aż wreszcie został przeniesiony do rezerwy. W lutym 1944 roku HMS Graph został ostatecznie skreślony z listy floty Royal Navy, a jego przeznaczeniem miało być złomowanie. W marcu 1944 roku rozpoczął się jego hol do stoczni złomowej w Clyde. Jednak w jego trakcie zerwaniu uległa lina holownicza, a Graf osiadł na płytkim, skalnym dnie przy zachodnim wybrzeżu szkockiej wyspy Islay i pozostał tam w stanie nienaruszonym aż do końca II wojny światowej. Dopiero po jej zakończeniu, w roku 1947 udało się go częściowo zezłomować, niemniej jego wrak był jeszcze dobrze widoczny w latach 70. ubiegłego wieku. Ostatecznie niemieckiemu okrętowi podwodnemu U-570 przypadła dość wyjątkowa rola. Był to jedyny U-boot, który znalazł się w aktywnej służbie obydwu stron konfliktu w okresie II wojny światowej. Ciekawą puentą kończącą to opowiadanie jest postawa pierwszego oficera wachtowego na U-570, Bernarda Brenta, który wraz z trzema innymi najważniejszymi członkami załogi U-Boota trafił do obozu jenieckiego dla oficerów w Grizedale Hall, posiadłości wiejskiej w okręgu Lake w północno-zachodniej Anglii. W obozie tym przebywał już od kilku miesięcy najskuteczniejszy as U-Boot-Waffe Otto Kretschmer, który dobrze znał szczegóły haniebnego poddania U-570 przez stronę niemiecką.
Kretschmer postanowił więc zwołać w tej sprawie sąd honorowy, złożony z najstarszych rangą jeńców, aby osądzić pierwszego oficera wachtowego Bernarda Berndta oraz przebywającego w odosobnieniu dowódcę U-570, Ramlowa. Ostatecznie uznano tych dwóch oficerów Kriegsmarine za winnych tchórzostwa, a o całej sprawie Kretschmer powiadomił Dönitza w zaszyfrowanym liście, na którego wysłanie pozwolili Brytyjczycy. Sądzono również, że wcześniej czy później zarówno Berndt, jak i Ramlow staną przed niemieckim sądem wojskowym z prawdziwego zdarzenia, który skaże ich na karę śmierci. Jednak po pewnym czasie niemieccy jeńcy wojenni dowiedzieli się, że U-570 został skierowany do portu Barrow-in-Furness, oddalonego zaledwie 30 km od miejsca ich przetrzymywania. W takiej sytuacji Berndt, chcąc zmazać plamę na swym honorze, zaproponował podjęcie próby ucieczki z obozu w pojedynkę, dotarcia do U-Boota i zniszczenia go. Plan ten spodobał się Kretschmerowi i postanowił go zaaprobować. Natomiast inni jeńcy pomogli Berndtowi zdobyć sfałszowane dokumenty, mapy i ubranie. Ostatecznie Berndt zdołał wymknąć się z obozu jenieckiego i wyruszył w drogę, która miała doprowadzić go do U-Boota. Nim jednak do niego dotarł, został wypatrzony przez członków brytyjskiej obrony cywilnej, którzy zastrzelili go przy próbie aresztowania. Ten oficer Kriegsmarine w obronie swego honoru zapłacił najwyższą cenę, jaką było jego życie.